No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Nachdaw T V dwa, tak?
Tak.
A dzisiaj specjalnie mój brat, przedstaw się.
Cześć!
Powiedz siema.
Siema.
Powiedz subnijcie kanał.
Muszę kanał.
No, dzięki. No i dzisiaj witam was y, w takim y, odcinku y, konkursowym. To jest drugi nachdawowy konkurs na moim kanale. Ale to nie będzie tym razem konkurs muzyczny, tylko to będzie konkurs sportowy. Jaki? Otóż, zanim e, zacząłem nagrywać ten film, to do głowy wpadła mi taka myśl, żeby nagrać na mój kanał mundial. Piłkarski mundial, ale nie w Fifie, nie na konsoli, lecz w piłkarzykach. Tak, mam tutaj, e, e, nie widzicie, ale mam na szafie stół z piłkarzykami i e, chwileczkę, bo muszę ten coś, e, tak? I tam mam, e, i tam mam e, e, na szafie stół z piłkarzykami i postanowiłem dla was nagrać e, mundial. E, no i na czym ten mundial będzie polegał? No, konkurs. No to muszą być jakieś zasady i musi być nagroda, tak? No i uwaga, słuchajcie. E, zasady konkursu są takie. E, musicie napisać, w komentarzach oczywiście, musicie w komentarzach napisać listę trzydziestu dwóch reprezentacji, które mam wykorzystać w tym mundialu. Czyli na przykład wypisujecie sobie w komentarzach jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej, aż do trzydziestu dwóch, do trzydziestu dwóch reprezentacji i wypisujecie po prostu, jakie to mogą być reprezentacje. Czy to jest na przykład Brazylia, Argentyna, Hiszpania, Niemcy, Portugalia, Francja, Polska i tak dalej. No i to tak. Yy, wy, wypisujecie mm, te reprezentacje i wybieracie. Ja, ja nie będę wybierał gospodarza, tylko wy będziecie wybierać. Każdy uczestnik tego konkursu yy, ma za zadanie napisać, każdy kto chce się zgłosić, to każdy ma za zadanie napisać w komentarzach listę trzydziestu dwóch reprezentacji, które mam użyć w mundialu dla widzów, nie? I w ty, i w ty, wśród tych trzydziestu dwóch reprezentacji wybieracie, Mateusz, spokojnie, yy, wśród tych trzydziestu dwóch reprezentacji wybieracie sobie jedną reprezentację, jedną, która będzie gospodarzem.
Tak, wybieracie tylko jedną reprezentację, jedną, która ma być yy, gospodarzem turnieju. I uwaga, zasada jest prosta. Macie trzydzieści dwie reprezentacje do napisania. Wśród tych wypis, yy, wybieracie jedną, yy, jedną, yy, jednego gospodarza i po prostu przy tej wybranej reprezentacji w nawiasie piszecie gospodarz. I to tyle. No i tyle, o co chodzi. Ale uwaga, jeszcze kilka ważnych uwag dotyczących wyboru reprezentacji. Uwaga. Muszą to być reprezentacje z, ze wszystkich stref grających w, w, na świecie, w FIFA, nie? Czyli na przykład y, y, Europa, Azja, Afryka, Ameryka Północna i Ameryka Południowa. E, Dla ewentualności, jeżeli by ktoś chciał, to może być strefa Oceanii, ale, ale strefy Oceanii, no za bardzo mi się nie podoba ta strefa, bo tam są marne reprezentacje, tam e, w ogóle żadna się do mundialu. No jedyną reprezentację z Oceanii, jaką dopuszczam do wyboru, to jest Nowa Zelandia. Także jeśli ktoś chce Nową Zelandię w turnieju, to niech sobie ją wpisze. Tyle, że y, oprócz Nowej Zelandii nie ma prawa wpisać innej reprezentacji ze strefy Oceanii. Także ze strefy Oceanii do konkursu dopuszczona jest tylko Nowa Zelandia. Jeżeli ktoś napisze inną reprezentację z, ze strefy Oceanii oprócz Nowej Zelandii, to ta osoba jest dyskwalifikowana z konkursu bezpowrotnie. Dlatego, że ja zobaczę jedną reprezentację ze strefy o Oceanii, to niestety muszę wyeliminować tego, bo niestety yy, nie wiem, czy wcześniej mówiłem, ale nie mogę przyjmować innych reprezentacji ze strefy Oceanii ze względu na to, że on, są one zbyt słabe. I to tyle, jeśli chodzi o ten, ale uwaga, teraz, yy, bo nie możecie sobie wymyśleć własnej liczby. Liczby są yy, ograniczone przeze mnie. Słuchajcie. Ze strefy, ze strefy europejskiej macie do wyboru trzynaście, trzynaście lub czternaście ekip. Czyli jeśli ktoś chce w swoim mundialu trzynaście zespołów z Europy, powtarzam, to je pisze. Jeśli ktoś chce czternaście, to czternaście. trzynaście lub czternaście, nie więcej. Bo inaczej, no jak, tak jak w przypadku Oceanii, dyskwalifikacja. To tak, trzynaście lub czternaście zespoły. Z Azji maksymalnie pięć. Tylko i wyłącznie pięć. Tylko i wyłącznie pięć.
Z Afryki tak samo, tylko i wyłącznie pięć reprezentacji. Ani jednej więcej, ani jednej mniej. Także no przeanalizujcie, jakie reprezentacje grają w tych kontynentach i wybierzcie sobie. Tylko po pięć z Afryki i z Azji. Co nam w sumie daje? dwadzieścia cztery w przypadku czternastu drużyn z Europy lub dwadzieścia trzy w przypadku trzynastu drużyn, jeśli ktoś by tak wybrał. No i uwaga, z tego nam wychodzi dwadzieścia trzy lub dwadzieścia cztery. Lecimy dalej. No i tutaj Ameryka Południowa. Tutaj możecie albo pięć, albo pięć w przypadku, albo pięć w przy... Uwaga! Jeśli wybierzecie czternaście drużyn z Europy, czternaście z Europy, to, musi, to macie do dyspozycji tylko pięć zespołów z Ameryki Południowej. Jeżeli ktoś wybierze trzynaście z Europy, to ma do dyspozycji tylko... Nie, czekaj. Jeśli ktoś wybierze trzynaście z Europy, to ma sześć. To ma sześć. Jeżeli ktoś chce w przypadku trzynastu drużyn wybrać pięć z Ameryki Południowej, nie ma problemu, niech se wybiera. Tylko jak ktoś wybierze czternaście drużyn, to nie ma prawa wsadzić sześciu z Ameryki Południowej. Mam nadzieję, że to wszystko rozumiecie. Ja tłumaczę to po kolei, żebyście zrozumieli zasady konkursu. No, to tyle jeśli chodzi o Amerykę Południową. Teraz Ameryka Północna. Słuchajcie. Z tego wychodzi nam dwadzieścia osiem lub dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia osiem lub dwadzieścia dziewięć. I uwaga, jeżeli ktoś wybiera dwadzieścia osiem zespołów, to zostaną mu cztery z Ameryki Północnej. cztery z Ameryki Północnej. I jeżeli, ale jeżeli ktoś wybierze dwadzieścia dziewięć, to z Ameryki Północnej zostaną mu tylko trzy. Trzy. Trzy zespoły. Widzicie? Trzy. Trzy. Trzy lub cztery. No i tak. I z tego nam wychodzą trzydzieści dwie reprezentacje, które chcę użyć w mundialu. Ale uwaga, jeżeli ktoś by chciał wybrać tą Nową Zelandię, o której wspominałem niedawno, to w przypadku, ale to tylko w przypadku Nowa Zelandia będzie dopuszczana tylko w przypadku wyboru trzynastu drużyn z Europy. Czyli Nowa Zelandia będzie dopuszczona tylko jeśli któryś z uczestników wybierze trzynaście drużyn z Europy. Czyli wtedy dopuszczona jest Nowa Zelandia.
I uwaga. No i tak, i to byłoby na tyle, o ile drużyn możecie wybrać. Ja jeszcze w opisie filmów napiszę dokładnie, ile macie wybrać. No i to tyle. Ale jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Drużyny nie pod żadnym pozorem nie mogą się powtarzać, jak były na mundialu w Rosji. Czyli na pewno każdy dobrze wie, jakie drużyny pojechały na mundial w Rosji i, i e, te drużyny po prostu nie mogą się powtarzać. Jeśli będą się powtarzać, w co wątpię, no to dyskwalifikacja bez dwóch zdań. No i uwaga, wybieracie sobie drużyny, piszecie w komentarzach trzydzieści dwie reprezentacje obok jednej wybranej gospodarz. I uwaga, nagroda. Nagrodą będzie, no jak możecie się domyślać, zrobienie mundialu z reprezentacjami wybranymi przez zwycięzcę. Ja y, oceniam przede wszystkim y, wszystkie typy sprawdzam, sprawdzania. Ja wszystkie posprawdzam, wszystkie uwagi, które wymieniłem i kreatywno, nie, kreatywności nie, bo zaraz będziecie się czepiać, no to tylko będę oceniał tylko i wyłącznie uwagi. Uwagi tylko i wyłącznie będę brał pod uwagę. Zwycięzca z, z drużyny, lista drużyn zwycięzcy y, zostanie użyta w mundialu. Mundial będzie nie wiem kiedy, na zgłoszenia czekam do dnia trzynastego kwietnia, to jest sobota, do trzynastego kwietnia czekam na listy, na zgłoszenia. trzynastego kwietnia, przypominam, trzynastego kwietnia jest termin i zwycięzca jest użycie drużyn w mundialu. No i to było tyle co do konkursu. Eee, no piszcie jak najszybciej, bo ja bardzo chciałbym zobaczyć, jakie ekipy żeście wybrali. Eee, I no i mundial będzie, no mundial będzie w piłkarzykach, będzie tam każdy mecz fazy grupowej, jedna ósma finału, ćwierćfinały, półfinały, finał i mecz o trzecie miejsce. No to tak, dziękuję, żeście wysłuchali zasad. Mam nadzieję, że zgłoszenia będą tak jak w konkursie muzycznym, z czego jestem bardzo wdzięczny. No i to było tyle, no. Żegnamy się, trzymajcie się i cześć. E, następny film myślę, że będzie jutro albo w niedzielę. Wtedy jest weekend, będzie w święta, będą na pewno filmy. No i co? S- wszystko wytłumaczę jeszcze raz w opisie filmów. Trzymajcie się i cześć. Mam nadzieję, że będzie dużo zgłoszeń. Trzymajcie się i cześć. Pożegnaj się. Dobra. Pa.
Pa.